Witajcie, o kurwa.
Jak najbardziej.
Anfart. Akurat włączyłem nagrywanie i taki atak.
Na honor.
Więc jak witajcie w kolejnym odcinku. I jak i kontynuujemy misję, nie wiem, jakąś. Brzegi Northrend. Może gra się trochę różnić, przykładowo, że mam footmanów i footmanów, bo była jakaś aktualizacja i niby będzie nie aktualizacja, po prostu
Mądry plan.
Potrzeba więcej drewna.
plik, który zapisałem, był niezgodny w ogóle z grą, więc
Jak najbardziej. Mądry plan.
Gdzie mam się udać?
więc grałem od nowa, ale szybko tu przeszłem po prostu.
Witaj!
Szybko wymaksowałem po prostu dwa dwa i skończmy tą misję
Bierem się do walki.
Oczywiście.
i będę teraz nagrywać jedną misję na jeden odcinek albo po prostu na kilka rozłożę wtedy.
Na honor. Na honor. Oczywiście. Jak najbardziej.
Dobra.
Gdzie mam się udać?
Dobra, atakujemy.
Mądry plan.
Zigurata to ja bym chciał bardzo ściągnąć, żeby mi tu nie zginął.
Oczywiście. Co ci dolega? Światłość jest mą siłą. Jak najbardziej.
Jego, jego, jego.
Wskaż nam cel.
Na honor.
Cofnijcie.
Mądry plan.
Jak ta człowieka coś ci powoli idzie,
Jak najbardziej. Na honor. Za mojego ojca, króla. Oczywiście. Mądry plan.
Badania zakończone.
Poczuj mój gniew.
Chuj. No i chuj, cofnijmy, tak?
Wskaż nam cel.
Zdrajca światłości. Nic cię już nie uratuje.
Ulepszenie gotowe.
Zdrajca światłości.
Dobra. To nie jest takie ciężkie to atakować, tylko po prostu tych kanonierów mieć i trzymać jednostki przy życiu.
Oczywiście. Jak najbardziej.
Kurwa, kurzasz mnie. No.
Na honor. Mądry plan.
Gdzie mam się udać?
Jak najbardziej.
A więc tak, zanim coś, jeszcze jedną rzecz sprawdzam. Czy to... Dobra, git. Więc... Ale teraz będzie jedna misja na odcinek, bądź jak będzie roz... długa, to po prostu na kilka odcinków.
Plugawy nędznik.
Witaj!
Nadchodzi sprawiedliwość.
Święta gorąco!
Poczuj mój gniew.
O, to dół ofiarny.
Gdzie mam się udać?
Potrzeba więcej drewna.
Nic cię już nie uratuje.
Wskaż nam cel.
Za mojego ojca, króla!
Dziwnie ci jak liść nic nie robią, coś mi nie gra.
Zdrajca światłości. Nic cię już nie uratuje. Nadchodzi sprawiedliwość.
Bierem się do walki.
Tu liść się odnawia.
Mądry plan.
Wytoj!
O, właśnie.
Plugawy nędznik.
Bierem się do walki.
Za mojego ojca, króla!
No i Muradin dostał level. A, muszę wszystkie zniszczyć, tak?
Poczuj mój gniew.
Gdzie mam się udać?
Nie.
Plugawy nędznik.
Muradin nic nie robił, ale... Dobra.
Powiedz mi, Muradinie, po co tu w ogóle jesteście?
Kajś na tym mroźnym pustkowiu są starożytne wrota. Podobno przenoszą do tajemnej krypty, w której ukryta jest runiczna broń zwana Ostrzem Mrozu. Przybyliśmy ją odzyskać, ale im bardziej zbliżaliśmy się do wrót, tym więcej napotykaliśmy nieumarłych.
O.
Książę, nie znaleźliśmy żadnych śladów Malganisa.
To bez znaczenia. W końcu i tak go dopadnę. Kapitanie, tu założymy nasz główny obóz.
Tak, panie.
Tak, panie. Więc takim akcentem zakończymy. Krócej to zagrałem misję dwadzieścia minut, ale kontynuujemy po prostu od razu z, z buta. Rozdział ósmy. Niezgoda następnego dnia wczesnego rankiem w nowym obozie Arthasa.
Wybacz mi, panie, ale książę jest nieobecny. Co sprowadza królewskiego posła w tak ponure miejsce?
Z woli króla macie natychmiast wrócić do Lordaeronu. Lord Uther przekonał Terenasa, by odwołał was do kraju.
Mamy się od tak pakować i wracać?
Zgadza się. Moi ludzie donoszą, że drogi wiodące ku wybrzeżu są opanowane przez nieumarłych. Musicie znaleźć inny sposób, by dotrzeć do waszych okrętów.
Do diabła z nieumarłymi! Przebijemy się przez las!
Kapitanie, czemu nikt nie strzeże posterunków?
Panie, twój ojciec nakazał nam wrócić do Lordaeronu na prośbę lorda Uthera.
Uła.
Uther kazał odwołać moje wojska? Do diabła! Jeśli mnie opuścicie, nie zdołam pokonać Malganisa. Trzeba spalić okręty, nim dotrą do nich żołnierze.
Nie przesadzasz, aby chłopcze?
Spalić je do wręk! Nikt nie wróci do domu, póki nie wypełnimy naszego zadania.
Okej.
Jakieś niebezpieczeństwo?
No, dobra, stop.
Sprawiedliwości niech stanie się za... Trzeba nam więcej ludzi, by przebić się przez hordy nieumarłych.
Widziałem w okolicy kilka obozów najemników. Może zgodzą się dla nas pracować. Chwila, moment i gotowe.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Dobra. Jebniemy. Dobra.
Nadchodzi sprawiedliwość. Mądry plan.
Bierem się do walki.
Jak najbardziej.
Witaj!
Światłość jest mą siłą. Na honor. Oczywiście. Jak najbardziej.
Jestem gotów. No, to rozumiem.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Bierem się do walki.
Służę światłości.
Większa mikstura many.
Co się dzieje?
Dobra.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Wskaż nam cel.
Który jest obity mocniej ten?
Mądry plan.
Okej, więcej armora damy.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Gdzie mum się udać?
Na honor.
Mamy dwadzieścia pięć minut, żeby dotrzeć do okrętów?
Oczywiście. Mądry plan.
Witaj!
Światłość jest mą przeklęty Uther, to wszystko jego wina.
O!
Będę dla ciebie zabijać.
Nie trzeba mi się kłaniać. Światłość jest mą siłą.
Może jeszcze?
Nie trzeba mi się kłaniać.
No jestem!
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Służę światłości.
Jeszcze może jednego ogra poczekamy tu chwilę.
Gdzie mum się udać?
Jakieś niebezpieczeństwo?
To ogro mogą...
Nie trzeba mi się kłaniać.
Witaj!
Jak najbardziej. Na honor.
Wskaż nam cel.
Jakieś niebezpieczeństwo? Jak najbardziej.
Bierem się do walki.
Światłość jest mą siłą.
A, kapłan mi umarł już jeden.
Służę światłości.
Gdzie mam się udać?
Nie gorączkuj się.
Jak na człowieka coś ci powoli idzie, he?
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Na honor.
Bierem się do walki. Muszę lecieć. Jestem gotów.
Ja
No, to rozumiem.
No, muszę znowu trolla wykupić.
Będę dla ciebie zabijać.
Służę światłości.
Wskaż nam cel.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Światłość jest mą siłą.
Dobra, lecimy, lecimy.
Mądry plan.
Witaj!
Jakieś niebezpieczeństwo? Oczywiście.
Gdzie mam się udać?
Nie trzeba mi się kłaniać. Poczuj mój gniew.
Wskaż nam cel.
Flota Lordaeron.
Świetnie, ale to jeszcze nie wszystkie. Światłość jest mą siłą. Na honor.
Bierem się do walki.
Służę światłości.
Nie wiem, kanonierzy z
Wskaż nam cel.
Jakieś niebezpieczeństwo?
tyłu.
Jak najbardziej.
Gdzie mam się udać?
Mądry plan. Oczywiście. Oczywiście.
Witaj!
Nie trzeba mi się kłaniać.
Nie będę będzie się mi napierdalać jednostki.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Za mojego ojca, króla. Mądry plan.
Gdzie mam się udać?
Na honor. Jak najbardziej. Mądry plan.
Wskaż nam cel.
Światłość jest mą siłą. Na honor. Jak najbardziej. Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Oczywiście. Nie trzeba mi się kłaniać.
Szpony ataku ile?
Jak najbardziej. Na honor. Oczywiście.
Te plus trzy zostawię.
Służę światłości. Mądry plan.
Bierem się do walki.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Brak miejsca w ekwipunku.
Mądry plan. Światłość jest mą siłą.
Gdzie mam się udać? Wskaż nam cel.
Nie trzeba mi się kłaniać. Jak najbardziej. Na honor.
Bierem się do walki.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
To jest takie...
Oczywiście. Służę światłości.
Będę dla ciebie zabijać. Nie gorączkuj się.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Będę dla ciebie zabijać. Co tam?
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Witaj! Słuszny wybór.
Łe, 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 łe.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Poszła!
Dobra.
Jak najbardziej. Mądry plan.
Witaj! Chodź, mały.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Ruszamy!
Oczywiście.
O, ale napierdzielamy. O, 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 o. Kamień many? O, to może być zarąbiste.
Światłość jest mą siłą.
Do dzieła!
Służę światłości.
Bierzmy się do roboty. Czas młota! Weźmy się za to.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Gdzie mam się udać?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Wskaż nam cel.
Na honor. Jak najbardziej. Na honor.
Bierem się do walki. Gotów!
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Mądry plan. Światłość jest mą siłą.
Gdzie mam się udać? Rusz zadę!
Służę światłości. Oczywiście.
Bierem się do walki. Muszę lecieć. Ja też!
Musisz lecieć? Uuu. Dobra.
Masz kulkę!
Jakieś niebezpieczeństwo?
Ołów krzepi!
Jak najbardziej.
Dobra, lecimy. Bo oni tu się przebijają. Pierwszy legion.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Co tu było w tym obozie?
Mądry plan.
A tu są ci.
Na honor.
No na razie dobrze jest. O kurwa.
Oczywiście.
Wskaż nam cel.
Służę światłości.
Witaj!
Dobrze, to może...
Jak najbardziej. Oczywiście.
Wskaż nam cel.
Może ten. No ten.
Mądry plan.
No teraz będzie hardcore.
Na honor. Oczywiście.
Gdzie mam się udać?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Witaj! Chwila, moment i gotowe. Rusz zadę! Chodź, mały. Ruszamy!
Światłość jest mą siłą. Jak najbardziej. Mądry plan.
Bierem się do walki.
Na honor.
Witaj! Bierem się do walki.
Światłość jest mą siłą. Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Na honor.
Gdzie mam się udać?
Oczywiście. Mądry plan.
Wskaż nam cel.
Jak najbardziej. Mądry plan. Jak najbardziej. Dobra robota. Został tylko jeden. Na honor.
O!
Oczywiście. Nie trzeba mi się kłaniać.
No to się gapisz.
Jakieś niebezpieczeństwo?
To jest akurat misja bardzo łatwa.
Bierem się do walki.
Służę światłości. Mądry plan. Jak najbardziej.
Witaj!
Nie trzeba mi się kłaniać.
Moradin level dostał.
Oczywiście. Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Wskaż nam cel.
Na honor.
Dobra.
Na honor.
Witaj!
Jakieś niebezpieczeństwo?
Bierem się do walki.
Oczywiście.
Gdzie mam się udać? Bitwa skończona.
Służę światłości. Jak najbardziej.
Bierem się do walki.
Światłość jest mą siłą. Mądry plan.
Witaj!
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Wskaż nam cel.
A szał dostał ten tu. Widać z podziemi.
Jakieś niebezpieczeństwo? Jak najbardziej.
Level znowu chyba ma dziewiąty już ma.
Służę światłości.
Gdzie mam się udać?
No i ostatni chyba okręt to jest już.
Nie trzeba mi się kłaniać. Mądry plan.
Witaj!
Tu jest ostatni okręt.
Światłość jest mą siłą.
Jest taka, taka no nawet misja. Taka na easy. To jest szybka misja.
Zdrajca światłości.
Książę?
Szybko, moi rycerze! Ci zbrodniarze spalili nasze okręty i odcięli wam drogę do domu! Wyrżnąć ich! Za Lordaeron!
Przeklęte potwory!
Zabić wszystkich!
Okręty zniszczone. Co teraz zrobimy?
Słuchajcie mnie wszyscy. Nie ma już odwrotu. Jedyna droga do ojczyzny wiedzie przez zwycięstwo. Tu, na tej ziemi, zwyciężymy lub polegniemy. A teraz wracać do obozu i na posterunki.
Więc takim akcentem kończymy odcinek z Warcraft trzy Reforged. I widzimy się w następnych, więc see you soon.